Propozycja Muzeum Regionalnego w Jaworze na wakacje. Zwiedzanie kościoła Bernardynów.
Rzeczywiście pośród wielu atrakcji lata w mieście, które przygotowaliśmy Państwu na sezon lipiec i sierpień, znalazły się między innymi oprowadzania po otwartym po dwóch latach przerwy spowodowanej kowidem oraz pracami konserwatorskimi kościół poklasztorny Bernardynów, a więc franciszkanów obserwantów, którzy tutaj w Jaworze przez kilkaset lat właśnie urzędowali w obiekcie, który obecnie jest siedzibą Muzeum Regionalnego. To ciekawe miejsce, bowiem kościół poklasztorny to hala gotycka, okazałe wnętrze zachowane w tej oryginalnej dyspozycji, a mało znane jako zabytek, atrakcja Dolnego Śląska, które stale jest badane i no, obecnie również podczas prac konserwatorskich. Niemniej jednak upubliczniamy właśnie tę też część naszego muzeum. Dziś bezpłatne zwiedzanie, a kolejne takie właśnie zwiedzanie przygotowaliśmy również w niedzielę dwudziestego drugiego sierpnia, na które już z tego miejsca serdecznie zapraszam.
Dzisiaj pan dyrektor w roli przewodnika. Dowiemy się coś ciekawego, coś więcej, czego nie, nie wyczytamy w przewodniku.
A rzeczywiście, ponieważ nie ma tych opracowań, nawet popularnych do dziejów Bernardynów czy obiektów zabytkowych na terenie Księstwa Jaworskiego, to podczas tych naszych oprowadzań dzielimy się z Państwem informacjami, tymi odkryciami. Ja jako historyk sztuki oczywiście mam swoje na to wszystko spojrzenie, ale myślę, że też Państwo sami możecie, prawda, dostrzec bardzo wiele elementów tego, prawda, czy wyposażenia, czy detali, które, prawda, no, nam się nawet muzealnikom nie udaje dostrzec. Także namawiam też do takich osobistych dociekań.
Na zwiedzaniu kościółka propozycje muzeum na lato chyba się nie kończą.
Rzeczywiście. Już w najbliższy piątek, trzydziestego lipca, o godzinie osiemnastej rozpoczynamy, inaugurujemy wieczory bernardyńskie. Rozpoczynamy od spotkania z autorem wystawy modelarskiej Polacy na polach chwały. Sceny batalistyczne na przestrzeni dziejów. Bardzo ciekawa formuła atrakcji historycznej, ale w formie też pewnej zabawy, takiego spojrzenia dla na pewno atrakcyjnego dla dzieci i dla dorosłych. A po tym właśnie spotkaniu i prezentacji wystawy o godzinie dziewiętnastej na dziedzińcu muzealnym rozpoczniemy taki koncert kameralny z udziałem artystów muzyków z Akademii Muzycznej we Wrocławiu. To będzie koncert z gitarą klasyczną i wiolonczelą. Wstęp wolny. Kolejna atrakcja to pierwszego sierpnia w rocznicę, kolejną rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego.
O godzinie szesnastej tu w muzeum bezpłatne zwiedzanie, oprowadzanie z przewodnikiem, właśnie też między innymi po tej ekspozycji scen batalistycznych, gdzie także jeden z modeli poświęciliśmy właśnie epizodowi z Powstania Warszawskiego, a jakiemu to już się Państwo dowiedzą. W sierpniu, piętnastego sierpnia, w kolejną rocznicę, tym razem Święta Wojska Polskiego i rocznicę Cudu nad Wisłą, zobaczycie Państwo w nowej odsłonie wystawę militarną, która nosi tytuł e, Tajemnice Jaworskiej Zbrojowni. I już z tego miejsca na to wydarzenie też Państwa zapraszam. A już na koniec sierpnia, w ostatni weekend sierpnia, od piątku do niedzieli, zakończenie lata z muzeum. O tym wszystkim dowiecie się Państwo z muzealnego Facebooka.